Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a horse, horse, horse. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a horse open sleigh.
Synu, jedź do lasu z tymi swoimi kolegami i wytnijcie jakąś choineczkę, bo trzeba do salona wziąć. Widzisz, jak tu pusto, synu? No, tam pójdziesz. Z Wojtusiem, z Władkiem, se wytnie ta.
A co, masz się, będziesz się w domu obijać?
Jak widzisz, obejrzę sobie meczyk i wypiję piwerko.
Dobra, już nie idę, jeszcze nie chcę się z tobą gadać.
Dobra, to jest no.
Ej, czajcie chłopaki, że w ogóle stary kazał mi jaką choinkę ogarnąć na święta.
No to problem, taką choineczkę sobie załatwić. No pakujemy się do samochoda, jedziemy do lasa i wycinamy.
A co jak leśnicy nas zobaczy?
No w sumie racja, bo jak nas leśniczy zobaczy, to możemy mieć prawdziwe problemy. Ale dobra, tam jedziemy, chłopaki. Pakujcie się do samochoda, jedziemy do lasków. Las komunalny. I teraz trzeba znaleźć takie fajne drzewko i się wytnie dla ciebie, Zdzisiu. A, no tak, i jeszcze piły zapomniałem z samochoda. Zaraz przyniesę.
Kurde, ten Stasiu wszystkiego zapomina ostatnio. Zniczy zapomniał, teraz piły.
No co nie dasz tak jest z nim. No nic nie umiem pamiętać o tych wszystkich sprzętach. Tak samo jak na ustawki idziemy też nic nigdy nie ma.
Kurde. No jakiś dziwny tak się wydaje.
Dobra, mam tą piłę. Na plecach ją mam. Dobra, przycinamy to drzewko.
Zawsze tam się najstarsze choinki brać. Przez czubek jakiś wykrzywiony, ty tam jakiś pręt wychodzi. Ty tam jeszcze jakaś siekiera w tej choince leży.
Uwaga, leci!
Kurde, Stasiu, zastanów się. Taka krzywa, obszczana, w ogóle czubek krzywy, a my w ogóle w dobrą stronę idziemy?
No nie wiem właśnie, czy my w dobrą stronę idziemy. A, pa! Tam stoi nasz samochód, chodźcie. Dawaj tą choinkę na, na tego, na samochoda. No ładuj, Zdzisiu, co ty tak się patrzysz, kurde? No ładuj na samochód, ci mówię, no. No i co? Choinka jest. Pewnie będzie zadowolony ten twój stary.
Ty, zapomniałem, że mieliśmy skołować sztuczną choinkę.
Jak sztuczną z Zdzisiu miał mieć, kurde, prawdziwą. A, że dla ciebie! To zaraz skoczymy do sklepa, problem kupić choinkę.
Stasiu, ale my pieniędzy nie mamy.
Dobra, się skołuje coś, dawajcie do samochoda.
A czego ten, y, z jak on miał, Robal, y, został w samochodzie, a my musimy do tego sklepu chodzić.
Ta, ta, bagie, e, bagietka. Olem sobie pędzowo bagietę. Z, z czosnkową, no.
Cześć młodzieży!
Daddy? Ej, weź skołuj choinkę, bo my potrzebujemy.
Cóż, no przecież tam kupę ludzi jest.
No sztuczny, no, nie wiem, no. Weź tego pistoleta na kulki z domu i tu jakoś i pozamiataj.
Dobra, czekajcie młodzież. Coś wykombinuję. Widzicie tam?
No.
Tam są ludzie. Pobiegnę tam.
Ale idiota, no przecież go tam zabiją. No już dostałem sierotu.
Zdziciu, zamknij się, pa! Zabiera komuś choinkę, pa!
Co jest? Ty jak leci?
Dawaj tą choinkę! Dawaj, kurde!
Nie puszczę.
Jezu, nie, nie patrz.
Tata mówił, żebym nie puścił.
Synu, nie puszczaj tej choinki, ja już prawie temu dziadkowi wyciągnąłem.
No i zabrał mi.
Czekaj, kurde, z strony. Zamówiona, dostarczona choinka.
Co jest? Niemożliwe, coś to zrobiłeś, ty.
Taka umiejętność przychodzi z wiekiem po prostu, synu, wiesz? Ty też kiedyś tak skołujesz choinkę.
To chyba jestem dosyć starym.
Dzięki chłopaki, że mi załatwiliście tą choinkę, bo matka by mnie zabiła.
Jezu, pan Marcin tą, tą choinkę w zębach ci przyniósł. Gdyby nie pan Marcin, to byś tą choinkę se sam musiał kupywać. A tak to ci skołował za darmo. I co? I to jest życie. Kurde, jeszcze piwa brakuje. Jakby pan Marcin skołował, to by było dobrze. Kurde, wtedy to by było.